Dobrze, więc witam w pierwszym odcinku z serii Retro. Widać Heroesy trójka. Niedawno obchodziliśmy 15-lecie tej gry. Dziękujemy studiu 3DO za wydanie tak świetnej gry. Za kontynuację serii. Oczywiście teraz jest już chyba szóstka nawet. Nie wiem, ja najbardziej lubię trójkę. Widać, to jest Shadow of Death. Ale są ogólnie nie pojedynczy scenariusz, kampanie. Są wszystkie kampanie, ale my sobie zaczniemy od odrodzenia Erathi. Weźmiemy sobie Niech żyje królowa. I tak, to ogólnie jest gra turowa, której no, chyba każdy wie tak naprawdę, czym są Heroesy. Tamto to był błąd związany z... Dobra, czyli to są nasze wojska. Co jest? A, okay. Tamtych nie mówiliśmy. Każdy musi wiedzieć, czym są Heroesy. Wątpię, że jest osoba, która nie wie, czy starsza osoba taka. Ja osobiście przesiedziałem na tym całe swoje dzieciństwo, więc od kiedy zacząłem grać na komputerze, to właśnie pierwszą grą były Heroesy. Po kolei cała seria od jedynki do piątki, teraz tylko nie grałem w szóstkę. Tak to wszystkie mam za sobą. Osobiście najbardziej podobała mi się ta część, dlatego do niej często wracam. Nie wiem, postaram się albo pokazać wam całą kampanię, albo przynajmniej część. Nie wiem, jak to wyjdzie. Ale tak myślę, że raczej chociaż część. I oczywiście to nie będzie tak, że pokazywał będę wszystko, co robię po kolei, bo to by było ble, takie strasznie nudne. Bo w tym pewnym momencie nawet nie toczy się żadnych walk, tylko zbudowuję bardziej zamek i te sprawy. Dlatego jeżeli będę w kampanii jakiejś takiej dłuższej, to po prostu zrobię pierwszy odcinek, potem się coś tam rozbuduje jakoś tak bardziej i potem weźmiemy się za... Potem pokażę, co dokładnie zrobiłem po kolei. Na przykład, że odkryłem sobie resztę mapy, to będzie już widać.
I że co tam podbiłem po kolei i takie sprawy. Więc tak, ogólnie to gra powstała już 15 lat temu, 28 lutego 1998 roku, więc trochę już ma za sobą. Cała seria łączy się ze sobą, ogólnie tylko nie wiem. Problem jest z tym, że kampania nie jest ustawiona tak, że pierwsza część to jest początek kampanii i każda kolejna część kontynuuje ją dalej. Nie, kampania jest wymieszana, na przykład kampania chyba trójki dzieje się po kampanii, jest chyba po kampanii piątki, więc to jest tak trochę pomieszane. To trzeba by już się dokładnie zagłębić. Ja mogę spróbować to na kolejny odcinek tak mniej więcej, żeby było wiadomo, w którym etapie jesteśmy kampanii. W sumie to nawet gdyby mi się udało jakoś tak ogarnąć wszystko, żeby było po kolei, to bym musiał chyba zdobyć wszystkie najpierw części, potem mógłbym jakoś tak po kolei pokazać kampanię, co się działo. To by było takie śmieszne, bo to na przykład byśmy zaczęli powiedzmy dwójką, potem przeskoczyli do czwórki na przykład. Potem na przykład wrócili do dwójki. Nie no, dwójka to akurat zły przykład, bo między jedynką Heroesów a dwójką różnica była taka, że w dwójce po prostu zostały dodane ulepszenia jednostek, z czego kampania, o ile dobrze pamiętam, to się wcale nie różniła. Mówię, tylko zostały dodane ulepszenia jednostek. Bo w pewnym momencie w jedynce było coś takiego, że wszyscy mieli najlepsze jednostki i w sumie one były tak zrobione, że mniej więcej jakaś tam jednostka danego zamku była silna przeciwko innej jednostce drugiego zamku. Więc jak się miało całą armię już bez ulepszeń, to w sumie te bitwy mogły trwać godzinami. Wiem, że mam jeszcze piątkę Heroesów na pewno. Gdzieś miałem w ogóle całą kolei jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i piątkę nawet po kolei. Tylko jedynka z dwójką były w starym opakowaniu, a więc jak zmieniałem Windowsa z XP na siódemkę, to niestety już nie miałem nawet jak zrobić, żeby mi jakoś tam poszły.
Chociażby. Co to było? Wschód, kartę wzdłuż gór na wschód, później na południe. Okej. A, dobra, czyli tamto to było pokazane, na jakie miasta ja mam zdobyć. Okej. Wróćmy sobie do zamku. Arena walk. O, i tutaj ja na przykład nie możemy. Kampania ma to do siebie, że na początku mamy blokowane niektóre jednostki, tak jak tutaj nie możemy wybudować portalu chwały. Czy niekoniecznie na początku. Zdarza się, że też nawet po którejś tam misji z kampanii możemy mieć cały czas zablokowaną na przykład możliwość budowania w ogóle. Żeby mieć na przykład odblokowany portal chwały, ale zablokowaną arenę walk. Na przykład. Ale chyba, żeby to wybudować, żeby wybudować portal chwały, trzeba móc wybudować arenę walk. Nie jestem pewien. O, fajnie. Tak, co tydzień jest jakaś możliwość. Co tydzień mamy możliwość, że wzrośnie nam przyrost jakiejś tam jednostki. Tak jak na przykład w tym tygodniu było, że przyrost zbrojnych zwiększony i dostaniemy więcej zbrojnych, czyli tych o tu. Czy zbrojnych i ich drugiej formy. Czyli tam są chyba krzyżowcy czy coś takiego. Nie wiem, nie pamiętam. Serio. O, to sprawdzimy. Tak, krzyżowców. Dobrze. Tydzień plagi jest największą zmorą chyba tej gry. Bo można wracać naprawdę, jak się ma duży obszar odkryty mapy i mapa jest dość spora. To można wracać nawet po 2 tygodnie do bazy, 3, znaczy do zamku, Jezu, bazy. Co mi się to wzięło? Po 3 tygodnie do zamku. I wtedy jest problem, jeżeli przyjdzie tydzień plagi, bo wszystkie jednostki są po prostu kasowane. Wszystkie. Jeżeli ich się nie wykupi, to wszystkie jednostki ma się kasowane. Dosłownie wszystkie. Czyli tak jak na przykład mam teraz, tutaj mam przyrost, to tego przyrostu by już nie było. Byłoby wszędzie 0. Bym stracił te jednostki po prostu. No ale całe szczęście chyba to jest sam początek gry, więc szanse na... O. I to są na przykład nudne momenty w Heroesach, że zbieranie armii. Siedzenie, czekanie tych tygodni i klikanie w kółko, żeby dostać kasę i ulepszyć sobie jednostki. Ale ja to wam pominę. Po prostu przejdziemy do Gildii Magów. Zobaczymy sobie czary, ok. Bierzemy naszego ziomusia.
Pff, gdzie tu by pojechać? Dobra, pojedźmy tu. Może jakaś walka się w końcu uda. Udałoby się, bo chciałbym też... Dobra. Pokażemy. Wód? Ej no. Ej, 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 ej. Nie chcę szybkiej walki. Pokaż ścieżkę ruchów w animacjach. Okej. Nie wiem, czemu miałem szybką walkę. Nigdy tego nie używałem. O, i to jest cały system tej pięknej gry. Turowy system walki. Ciach. O, jak miło. Dobra, to teraz tak. Każda jednostka ma swoje charakterystyczne cechy. O, on ma premię podczas walki, nie wiem, co to jest. Nie wiem, o co z tym chodzi. O, tak. On ma wysokie morale aktualnie. Szczęście ma takie sobie, bo nie ma niczego. Szybkość. Wytrzymałość. Tutaj jest cała wytrzymałość, a tutaj ile pozostało wytrzymałości. Czyli jeżeli to spadnie do zera, to tracimy jedną jednostkę. Czyli tak jak mam 9, 10, to wtedy by zostało mi 9. Obrażenia w przedziale, obrona, atak. Czyli jeżeli przeciwnik ma niższą obronę, to bije więcej obrażeń. Jeżeli ma wyższą, to bije mniej. No, proste. Dobrze, tutaj zaraz nam dobije chyba 15 minut, a więc myślę, że zrobimy tą walkę. Może jeszcze jedną i skończymy. Nie, ten też ma niskie szczęście. Serio, nikt nie ma wyższego? O. I to jest awansowanie postaci. Sterowanie nad katapultą, morale. Dobra, przyjmiemy sobie katapultę. Katapultę. O, i teraz zdobyliśmy artefakt. Tutaj jest cały ekwipunek, to można wypełnić artefaktami. Tu, o, to, wszystko. Tutaj są artefakty dodatkowe i tutaj jest nasz ekwipunek, który pozostaje, że nie używamy. I tutaj są takie rzeczy jak balista, namiot medyka, czy skład amunicji. Tak to się chyba nazywa. O, czemu w ogóle nie kupiłem balisty? Nie mam pojęcia. Dobra, klepsydra. O, tu dostaniemy artefakty.
I teraz tak, tutaj dostajemy dwa magii dziennie. To jest fajne, bo manę regeneruje. Szczęście o 1, o. Teraz tak jak mieliśmy szczęście wtedy w dół, to teraz mamy do góry o 2. O, smocze oko mi daje i talia tarota. Czasami swoim wojskom na dwukrotny atak podczas jednej kolejki. O. Wojsko pozwala twoim jednostkom na otrzymanie różnych premii podczas walki. O, no też miło. Zwiększa szybkość wszystkich jednostek. Czyli tak, tu mamy podstawową po lewej stronie szybkość. Tu po lewej ta siódemka, a tutaj 8 to jest pokazana jaka jest ogólna. Czyli zasięg ruchu podczas walki. I im jednostka ma mniejszy, on ma na przykład siódemkę, on ma jedenastkę aż, to na przykład moje jednostki praktycznie wszystkie powinny wykonać atak przed nim. Sprawdzimy. O, łucznik na przykład ma 8, to wykona przed nim. On ma chyba zdolność podwójny strzał. Tak, strzela dwukrotnie. Ulepszone jednostki ogólnie powinny mieć prawie wszystkie jakieś dodatkowe bonusy. Oczywiście nie wszystkie to mają, ale większość. Co pokazuje, że są faktycznie mocniejsze. O, i teraz mamy... Tutaj mamy dwa, które idą na tą samą lokację, a więc... Klątwy... Jedno szczęście. Dobra, wolę szczęście sobie zostawić. Ten artefakt niweluje podczas bitwy wszystkie premie za szczęście, jakie otrzymują oddziały bohatera i wroga. To sobie zdejmiemy, bo tak to tracimy szczęście wszystkie. A jak zostawimy sobie szczęście, to będzie lepiej. Czy tam to jest dobre, jak mamy niski, jak mamy pecha danego, czyli zamiast podkówki tą czaszkę. Wtedy to nie będziemy mieli niczego z tego. Dobrze, tutaj już mi się 14 minut zrobiło, to tak. Ja już będę kończył, wrócimy do zamku i zakończymy w zamku. Tu, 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 tu. O. No, gra jak gra. No, grafika nie zachwyca, bo jednak 15 lat robi swoje w przełomie. Grafika według mnie przez te ostatnie lata od mojego dzieciństwa momentalnie skoczyła strasznie w górę. To zresztą widać po dzisiejszych grach, a Heroesami na przykład. Przecież z grafiki z trójki między czwórką a trójką tak skoczył diametralnie. Taki skok technologiczny był. Nawet widać na rynku komputerów. Ten komputer Też ma już swoje 5 lat. I mimo wszystko jakoś tam daje radę. No ale dobrze. Więc tak, ulepszamy wszystko do końca. Ok, wszystko ulepszone. Człowiek do zamku, czary. Ulepszmy sobie bractwo miecza, chociaż nie potrzebuję. Dobrze, i dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku oczywiście. Mówię, ja tutaj sobie rozwinę się jakoś, zobaczę sobie większość mapy, zwiększę ilość jednostek i sam potem z wami już pokażę wam, jak to dalej wygląda. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.